Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym nieco spóźnionym odcinku na poboczu pierwsze szpiegowskie zdjęcia i wizualizacje jedenastej generacji Hondy Civic Type-R, nowy Citroen E C trzy oraz nadchodzi nowy Peugeot trzysta osiem. Zaczynamy. Chciałbyś Forda Rangera, ale wyraźnie przeszkadza Ci jego szablonowość, marzy Ci się samochód, który na ulicach będzie odwracał głowy przechodniów. Jest na to polskie rozwiązanie od znanego specjalisty tuningowego Carlex Design. Ciężko nie zauważyć różnic w stosunku do cywilnej wersji europejskiego pick-upa. Te pojawiają się już w przedniej części nadwozia, gdzie zwrócimy od razu uwagę na całkowicie pokrytą matowym lakierem atrapę chłodnicy z logo firmy. Niższa część przedniego zderzaka otrzymała dokładkę z wieloma agresywnymi, nieco koreańskimi przetłoczeniami. Niech nie zmyli Was jednak wygląd tego pojazdu. Nadal pod podłogą znajdziemy metalowe osłony chroniące podwozie przed uszkodzeniami podczas offroadowej jazdy. Auto nie zatraciło zatem swojego terenowego charakteru, jak w przypadku większości takich modyfikacji. Do tego w oczy rzuca się jeszcze pakiet poszerzeń na wysokości błotników, przypominający te, które spotkać możemy w Fordzie Ranger Raptor. Samochód osadzono na dodatkowo terenowych oponach B F Goodrich All Terrain. Modyfikacji uległ też tylny zderzak oraz rurowa zabudowa zamontowana w tylnej części ładunkowej. Całą karoserię pokryto dodatkowo kontrastującymi z czarnym lakierem grafikami. Wewnątrz siedzenia pokryto skórą oraz alkantarą ze srebrnymi akcentami w postaci między innymi przeszyć. W sieci pojawiło się więcej zdjęć nadchodzącego elektrycznego Audi e-tron G T. Auto nadal pokryte jest grubą warstwą kamuflażu, a tak długotrwałe testy tego modelu świadczą o tym, że firma niebywale przykłada się do tego konkretnego modelu lub ma pewne problemy z oprogramowaniem. Cieszy nas jednak to, że auto wyraźnie będzie bardzo podobne do swojego koncepcyjnego odpowiednika pokazanego jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku. Od razu widać tak samo poprowadzoną linię dachu, jak i dolną linię okien. Takie same będą również elementy grające tu pierwsze skrzypce, czyli niesamowite nowoczesne oświetlenie L E D, które zarówno z przodu, jak i z tyłu będzie prezentować się świetnie. Produkcyjny wariant wspomnianego e-trona G T będzie zbudowany na tej samej płycie podłogowej co bijący rekordy popularności Porsche Taycan. Na pokładzie znajdzie się bateria o pojemności dziewięćdziesięciu sześciu kilowatogodzin, pozwalająca na przejechanie do czterystu kilometrów na jednym ładowaniu. Silnik elektryczny generować będzie prawie sześćset koni mechanicznych i pozwoli na osiąganie pierwszej setki w trzy i pół sekundy. Dodatkowo bateria obsługiwać będzie ładowarki o mocy trzystu pięćdziesięciu kilowatów, dzięki czemu możliwe będzie szybkie napełnienie baterii do osiemdziesięciu procent w jedynie dwadzieścia minut. Konstrukcja otrzyma też skrętną tylną oś oraz wektorowanie momentu obrotowego, co ma sprzyjać lepszym właściwościom jezdnym. Audi planuje wprowadzenie do sprzedaży szerokiego wachlarzu wersji napędowych, różniących się też pojemnością baterii oraz zasięgiem, czyli dokładnie tak jak w bliźniaczym konstrukcyjnie Porsche Taycan oraz konkurencyjnej Tesli Model S. Audi zaprezentuje ten model jeszcze jesienią tego roku. Citroen już całkowicie oficjalnie potwierdził debiut pod koniec bieżącego miesiąca nowego elektrycznego C cztery. Ten kompaktowy crossover zastąpi w gamie francuskiego producenta dziwacznego C cztery Cactusa i trafi do sprzedaży jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. Nie oznacza to jednak, że oprócz E C cztery w gamie nie pojawi się też konwencjonalnie napędzany Citroen C cztery. Auta mają być osadzone na platformie podłogowej C M P i charakteryzować się będą rozstawem osi podobnym do poprzednika oraz mniejszego Peugeot dwa tysiące osiem, dwieście osiem, D S trzy Crossback oraz Opla Corsa. Z pewnością można się spodziewać zatem wygospodarowanej wystarczającej ilości miejsca na nogi dla pasażerów tylnej kanapy oraz większej przestrzeni bagażnika.
Dotychczasowe zdjęcia szpiegowskie prezentujące prototypy pokryte obfitym kamuflażem zdradziły nam już na szczęście wygląd samochodu. Mniej więcej. Wiemy, że auto otrzyma opadającą linię dachu za słupkiem B w kierunku tyłu i będzie to crossover w stylu coupé. Deska rozdzielcza będzie prawdopodobnie podobna do tej w najnowszym Peugeot dwa tysiące osiem. Ekran systemu multimedialnego zostanie zamontowany w centralnej części deski rozdzielczej, a za kierownicą znajdzie się ekran wyświetlający elektroniczną tablicę zegarów. Peugeot przygotowuje się do dalszego odświeżania swojej gamy modelowej i wprowadza odświeżoną wersję swojego sztandarowego modelu, a mianowicie Peugeot trzysta osiem. Trzeba rozpocząć na nowo rywalizację z takimi modelami jak Volkswagen Golf czy Ford Focus. Przede wszystkim na desce rozdzielczej za kierownicą znajdzie się dziesięciocalowy ekran do prezentacji wirtualnego kokpitu, znanego nam już z Peugeot dwieście osiem oraz dwa tysiące osiem. Na środku deski zamontowano duży ekran systemu multimedialnego zintegrowanego z Apple CarPlay oraz Android Auto. Na wyposażeniu znalazły się rozmaite systemy bezpieczeństwa, a w tym adaptacyjny tempomat, jak również kamera cofania sto osiemdziesiąt stopni, asystent pasa ruchu, asystent rozpoznawania znaków drogowych, asystent martwego pola i wiele, wiele innych. Z zewnątrz auto prawie że nie różni się od obecnego modelu. W ofercie pojawiły się nowe kolory lakieru oraz nowe modele aluminiowych felg o rozmiarze szesnastu i osiemnastu cali. W gamie jednostek napędowych znalazły się dwa silniki benzynowe oraz dwa wysokoprężne, czyli jeden dwa PureTech sto dziesięć koni oraz sto trzydzieści koni i jeden pięć Blue H D I sto i sto trzydzieści koni. Na szczycie tabeli silników nadal jest wersja trzysta osiem G T I napędzana czterocylindrowym silnikiem turbodoładowanym jeden sześć o mocy dwustu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych oraz trzystu czterdziestu niutonometrów momentu obrotowego. Ostatnia generacja Audi S osiem jest najszybszą w historii, cechuje się przyspieszeniem do setki wynoszącym trzy i osiem dziesiątych sekundy, nieźle jak na flagowca tej wielkości. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że robi setkę szybciej niż najnowsze Porsche dziewięćset jedenaście Carrera, w którym sto kilometrów na godzinę na prędkościomierzu pojawia się dopiero po czterech i dwóch dziesiątych sekundy. Pomimo tego faktu Abt Sportsline i tak postanowiło sportowego flagowca jeszcze poprawić. Niemiecki specjalista tuningowy wycisnął z czterolitrowej jednostki benzynowej Twin Turbo V osiem aż siedemset koni mechanicznych oraz osiemset osiemdziesiąt niutonometrów. To nie lada zmiana względem fabrycznej mocy pięciuset siedemdziesięciu jeden koni i ośmiuset niutonometrów. W rezultacie luksusowa limuzyna przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w czasie trzech i czterech dziesiątych sekundy. Prawdopodobnie właściciel takiego pojazdu nie odczuje różnicy, ale fakt pozostaje faktem i to się liczy. Firma wyposażyła samochód również w bardziej wydajny układ hamulcowy oraz podniosła ogranicznik prędkości do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Oprócz tego auto otrzymało kilka delikatnych zmian stylistycznych. Przede wszystkim na klapie bagażnika pojawiła się dyskretna karbonowa lotka, a auto osadzono na zestawie dwudziesto- i dwudziestojednocalowych aluminiowych felg. Wnętrze pozostało bez zmian. A teraz ciekawostka spoza Europy. Oto Ford Figo, czyli taki europejski K plus, który na rynku południowoafrykańskim zyskał nową wersję Freestyle. Auto opisywane jest jako niewielki C U V, czyli Cross Utility Vehicle bazujący na zwykłym hatchbacku, z tym, że posiada o szesnaście milimetrów wyższe zawieszenie. Ford Figo Freestyle otrzymał również przeprojektowane zderzaki oraz osadzony został na nowych piętnastocalowych aluminiowych felgach. Charakteryzuje się również pakietem plastikowych osłon w dolnych partiach karoserii, jak również relingami oraz emblematami z oznaczeniem wersji wyposażenia. Auto napędzane jest wciąż trzycylindrowym silnikiem jeden pięć o mocy stu dwudziestu czterech koni i stu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Oczywiście nie posiada napędu na cztery koła, a cała moc kierowana jest poprzez pięciobiegową przekładnię na przednią oś. Taka ciekawostka spoza Europy, żebyście mogli się więcej dowiedzieć.
Honda pracuje już nad nową generacją swojego popularnego hatchbacka również w wersji sportowej z dopiskiem Type-R. Tak jest, nadchodzi jedenasta generacja Civica. Pojawia się też wiele plotek na temat planowanego hot hatcha, który po debiucie będzie miał już na rynku nieco łatwiej, gdyż odejdzie jeden ważki konkurent, jakim byłby nowy Focus R S. Przypominamy, że amerykański producent zrezygnował z dalszego produkowania tego modelu. Jest dużo plotek dotyczących nowego Type R i wiele z nich głosi, że prawdopodobnie samochód nie będzie hybrydą. Samochód został ostatnio przyłapany w pełnym kamuflażu podczas drogowych testów. Ma być napędzany dwulitrową jednostką turbo doładowaną czterocylindrową, przekazującą moc na przednie koła, ale może posiadać też pomocnicze dwa silniki elektryczne, przekazujące resztę newtonometrów na koła osi tylnej. Możliwości jest wiele. Niezależnie od tego, na który wariant napędowy japoński producent końcowo się zdecyduje, to z pewnością nowy Civic będzie znów większy od poprzednika i cechować się będzie większym rozstawem osi, co zresztą widać na zdjęciach oraz wizualizacjach. Auto powoli zaczyna przypominać linię nadwozia liftbacka, a nie hatchbacka. Elon Musk zdradził, że zamierza w najbliższym czasie rozpocząć masową produkcję elektrycznej Tesli Semi. W pierwszej kolejności wyprodukowany zostanie jednak tysiąc egzemplarzy ciężarówki. Z pewnością zatem będzie to początkowo produkcja jedynie limitowana. Pierwsze dostawy pojazdów powinny rozpocząć się przed dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Konstrukcja została po raz pierwszy zaprezentowana jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku i produkcja miała się rozpocząć w dwa tysiące dziewiętnastym. Niestety wszystko się nieco opóźniło. Czekamy na więcej informacji, ale może to być kolejny skok na giełdę, gdyż w momencie wycieku maila Elona do pracowników akcje firmy skoczyły do tysiąca dolarów. Ford zdradził swoje plany dotyczące prezentacji elektrycznych wariantów Forda F sto pięćdziesiąt oraz Transita. Będziemy świadkami debiutu w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chociaż amerykański producent rozwija nowe modele już od dłuższego czasu, to na ich obecność w ofercie będzie trzeba jeszcze trochę poczekać. Firma widzi jednak swoje szanse na tym rynku z racji na bardzo wysoką pozycję sprzedażową w segmencie pick-upów oraz vanów. Kia zaprezentowało oficjalnie dostawczy wariant elektrycznej Kia Soul z dopiskiem cargo na rynku holenderskim. Auto stanowi stylistycznie drobną modyfikację względem zwykłego osobowego e-Soula. Zostało zaprojektowane do transportowania niewielkich, lekkich ładunków, które nie zmieściłyby się jednak do standardowego bagażnika. Posiada metalową kratkę tuż za przednimi fotelami, wyraźnie oddzielającą przestrzeń osobową od cargo. Na liście wyposażenia standardowego znajdują się tu podgrzewane i wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, system audio Harman Kardon, adaptacyjny tempomat, ponad dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego, obsługujący Apple CarPlay oraz Android Auto. Moc doprowadzana jest przez elektryczny silnik o mocy dwustu czterech koni mechanicznych oraz trzystu dziewięćdziesięciu pięciu niutonometrów momentu obrotowego. Auto przyspiesza do setki w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy i przejeżdża na jednym ładowaniu imponujące czterysta pięćdziesiąt dwa kilometry. Dysponuje baterią o pojemności sześćdziesięciu czterech kilowatogodzin. To z pewnością ciekawa propozycja dla firm. B M W pracuje obecnie nad wieloma elektrycznymi modelami, wliczając w to i cztery oraz iNext, jednak nie zapomina też o rozwijaniu segmentu hybryd plug-in. Niemiecki producent zamierza niedługo wprowadzać nową generację swoich ekologicznych samochodów, które teraz na jednym ładowaniu będą mogły przejechać nawet sto kilometrów w trybie w pełni elektrycznym. To znacząca zmiana stawiająca pod znakiem zapytania potrzebę kupna samochodu elektrycznego.
Nie mamy jednak żadnych szczegółów, możemy jednak posilić się samą plotką. Do końca roku B M W chce mieć w swojej ofercie aż dwanaście pojazdów z napędem plug-in hybrid, a na horyzoncie jest natomiast ich znacznie więcej. Kiedy niektóre firmy w całości skupiają się na pełnej elektryfikacji swojej gamy, B M W patrzy szeroko i zamierza rozwijać zarówno gamę napędów konwencjonalnych, jak i warianty hybrydowe, elektryczne i wodorowe. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność, przepraszamy za opóźnienie tego odcinka. Jutro publikujemy normalnie o godzinie ósmej. Do zobaczenia jutro i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.